Dziś gościmy z kamerą na wernisażu wystawy Wojciecha Kostiuka, gdyńskiego artysty, malarza i grafika. Organizatorem tego wernisażu jest pan Marek Miczulski ze Stowarzyszenia Vox Humana. Chciałabym, żeby powiedział pan nam coś więcej na temat inicjatywy Vox Humana.
Vox Humana funkcjonująca nie na tym rynku właściwie, tylko funkcjonująca w Polsce i za granicą, do tej pory zajmowała się realizowaniem programu dla śpiewaków operowych. To jest przedsiębiorstwo, to jest firma, która reprezentowała, głównie reprezentuje panią profesor Teresę Żylis-Gara i realizuje program organizacji masterclass, kursów mistrzowskich dla szczególnie wokalnie utalentowanej młodzieży. Przy okazji moich podróży związanych właśnie z realizacją tego programu, o którym mówiłem, no poznaję artystów plastyków. Zapragnąłem przenieść, zaprosić tych artystów plastyków na teren krynicki, na ten mój, muszyńsko-krynicki i zachęcić ich do tego, żeby tworzyli na ten właśnie temat. Chcę zarazić ich albo pobudzić ich wrażliwość pięknem naszego krajobrazu, pięknem naszej architektury, zwłaszcza architektury sakralnej. Jest to tak fascynujący temat, który absolutnie jest w stanie zainteresować artystów plastyków, że w związku z tym chcę organizować tutaj i będziemy organizowali tutaj plenery plastyczne. Będziemy ich zapraszali do Krynicy. Oni będą tworzyli przez kilka, kilkanaście dni. Będziemy realizowali program wystaw poplenerowych właśnie na terenie obiektu Magnusowo-Vox-Humanowego, w którym się teraz znajdujemy. I myślę, że ten program nie tylko będzie dla nas interesujący jako odbiorców, cieszący się tym, że możemy dostrzegać piękno ich warsztatu, piękno tego, co tworzą, ale również, że artyści sami się zainteresują, że będą lubili do nas przyjeżdżać, będą wracali do nas, będą tworzyli na nasz temat.
Jestem tu po raz któryś tam z kolei, ale to właśnie zaczęło się zupełnie nie tu, tylko w Jastrzębiej Górze. Tam żeśmy się z panem Miczulskim spotkali. On prowadził warsztaty Swoje wokalne z panią profesor Blizganą i na moim wernisażu żeśmy się spotkali i tak się zaczęły te kontakty, a potem się przeniosły na Krynicę. No i tu już jestem po raz któryś z kolei i chyba nie ostatni, bo w przyszłym roku zaczynamy plenery. We wrześniu będziemy mieli drugą wystawę. Mój przyjaciel, który prowadzi katedrę grafiki komputerowej, także będzie zupełnie, zupełnie z innej bajki, coś zupełnie nowego. On zresztą komponuje muzykę do tych wirtualnych swoich kompozycji i będziemy tu, będą pokazy zresztą tego. Także jesienią zapraszam we wrześniu. Będzie to ciekawostka. I się zaczyna. No a potem następne, w maju pierwszy plener, potem następne wystawy. Będziemy ściągać tutaj dobre nazwiska dobrych twórców. I myślę, że ta galeria gdzieś zaistnieje w Krynicy. Będzie to coś nowego.